Siemanko, z tej strony Eliop, Atari Retro Fan. Wstępniaka nagram Wam dzisiaj w paczałkach, bo kurda, powiem Wam szczerze, nie wiem, może osoby noszące okulary coś mi napiszą w komentarzach, ale generalnie jak tak sobie w pracy noszę paczałki, potem nie noszę paczałków, potem noszę, potem nie noszę, no to się chyba mózg coś tak poprzestawiał, że jak tych paczałków nie mam, to albo zaczyna mi delikatnie głowa boleć, albo po prostu zaczynam, mu, czy muszę wtedy paczać ta, ta, tak o, nie? A jak zakładam paczałki, tu mówimy o blisko, bo na daleko to jest elegancko. A jak, a jak zakładam paczałki, to jest normalnie, nic się, nic się nie dzieje. Także chyba się mózg już przestawił całkowicie na okulary. Nagrywamy w okularach. No, e, jakiś czas temu na moim kanale pokazywałem Wam gierkę mister Do. E, no i dzisiaj przyszedł czas na, na, na drugą część. Właściwie nie wiem, czy drugą część, bo ona nie jest nazwana druga część. Nazwijmy to, że przyszedł czas na kolejną grę z uniwersum mister Do, e, a mianowicie inaczej. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest mister Do Castle. E, w tej poprzedniej części, tej takiej pierwszej, no to mister Do trudnił się tym, że chodził sobie na huby. Na hub, chodzić na huby to tutaj w, na Górnym Śląsku oznacza chodzić na takie drobne kradzieże owoców gdzieś tam do sadów, do, do ogródków. No i właśnie tym się trudnił mister Do, chodził tam takiego, takiego sadu, były tam wisienki, które według instrukcji bardzo lubi, no i sobie je tam, je tam zjadał. No i tam przeszkadzał mu w tym jakiś tam kilku właściwie chyba, takich ogrodników, takich ogrodników z sadów, czekajcie, oni, sadowników, sadowników, prze, prze, przeszkadzali mu tam sadownicy, ale on tam z nimi mógł walczyć, bo podczas konsumpcji tych wisienek on tam mógł rzucać, zrzucać na nich jabłka albo rzucać taką piłeczką tenisową, ona się odbijała piłeczką tenisową i ich zabijać, no i generalnie te huby sobie jako tako ogarniał. Natomiast w drugiej części mister Do ląduje w zamku. No i też tutaj mamy wisienki, ale średnio, średnio nadające się do spożycia, ponieważ one są tak jakby zatopione w takich kostkach podłogowych. No i już nie, nie za bardzo możemy je jeść. W ogóle gra zmieniła całkowicie koncepcję, no ale jest z tego świata mister Do i dzisiaj sobie w nią zagramy, bo jest naprawdę fajną arkadówką. Zapraszam. Dobra, odpalamy Atarynę. Zanim jeszcze odpalę gierkę, to chciałem powiedzieć, że ten odcinek dedykuję mojemu serdecznemu przyjacielowi Piotrowi, czyli Rosie z kanału K R G Kącik Retro Gracza, który sprezentował mi tego A osiem Picocarta, ale dedykacja jest z innego powodu. Ja już tu zacznę sobie wchodzić, bo tam nie będę wyszukiwał, bo mam przykrytą taką przykrywką antykurzową klawiaturę i nie chce mi się tego ściągać za bardzo, to tak sobie pojedziemy w dół. Ale dedykacja tego odcinka dla Piotra jest z tego względu, mister Do Castle tutaj, ponieważ Piotr w swoim jednym z ostatnich materiałów, gdzie ogrywał gry arcade na C sześćdziesiąt cztery, no nie ogarnął tej gierki. Nie miał zielonego pojęcia, o co w tej gierce chodzi, więc postanowiłem sobie tą gierkę i przypomnieć, i Wam przypomnieć, a Rosie przy okazji wytłumaczyć, o co chodzi. No i tak muszę podnieść tu... Nie, nie, dobra. Okej, tutaj ekranu tytułowego nie mamy, już nam się odpala pierwsza plansza mister Do Castle, ale zanim jeszcze, zanim jeszcze, no odpalimy, zaczniemy, zaczniemy grać, to powiem Wam, że to jest jedna z nielicznych gierek, w której o nic nie chodzi. O nic nie chodzi. Wiecie, zawsze mamy w gierkach jakiś cel. Mamy na przykład, nie wiem, Zorro, porywają panienkę, lecimy tam ten i musimy tą panienkę tam, no musimy ją odzyskać. W Mario tam biegamy, skaczemy po rurach i w ogóle i też musimy generalnie panienkę odzyskać, która jakbym wiedział, co znaczy peaches, jak byłem mały, to by się troszkę inaczej moje życie potoczyło. Nieważne, ale generalnie zawsze jest jakiś cel. Musimy albo zdobyć jakąś dupeczkę, albo jakąś kasę o ten. Tutaj nie. To jest jedna z nielicznych gierek, tak jak mówiłem, w której nie ma celu. Tu po prostu musimy dojść do kolejnego levelu, a dojście do tego kolejnego levelu jest na trzy możliwe sposoby, które Wam pokażę, jak tą gierkę odpalimy. Dobra, naciskam fire. Jesteśmy jakimś takim gościem w takiej śmiesznej czapeczce, no i generalnie musimy dojść do levelu drugiego, potem trzeciego, leveli jest osiem i możemy to, jak mówiłem, zrobić na trzy sposoby. Nie wiem, czy mówiłem, bo troszeczkę się czasami gubię, nie wiem, czy powiedziałem. Musimy, możemy to zrobić na trzy sposoby, przejść do kolejnego levelu, ale zanim Wam powiem co i jak, to zauważcie, że oczywiście mamy tutaj przeciwników. Przeciwnicy, no średnio tutaj na Atari, powiem szczerze, wyglądają. Duszki jednokolorowe, takim się, takim się pomyślało, żeby zrobić. No i wygląda to troszeczkę z dupy, ale generalnie według instrukcji do gry, która jest na atarimani kropka p l kropka com, dowiadujemy się, że ci przeciwnicy to są unikorny, czyli jednorożce. No, polemizowałbym, polemizowałbym, taki trudny wyraz, ale ustalmy, że są to jednorożce, unikorny. No i generalnie próbują nas dorwać i mimo tego, że dysponujemy, popatrzcie, całkiem pokaźnych rozmiarów pałą, taką w kształcie młotka właściwie, no to tym unikornom za bardzo ich zabić tą pałą nie możemy. No i tak, jak możemy przejść do następnego levelu? Możemy to zrobić albo... O! Dobra, jeszcze zapomniałem, bo tu się teraz stała rzecz taka ten. Muszę Wam o tym powiedzieć. Unikornów są trzy rodzaje. To są unikorny R G B, Red... No bo gadam, no bo gadam. Red, Green, Blue. Czerwone unikorny, które są na początku, bo potem im dłużej gramy, im się bardziej pierdzielimy z planszą, no to te unikorny zmieniają kolor. Na początku są red, o, są takie, no idą nas złapać, ale powiedzmy takim, takim setempem, jak się już długo pierdzielimy w tym levelu, no to zmieniają się R G w green. No i te green też za nami łażą, ale one już są takie bardziej natarczywe, już takie troszeczkę szybciej popylają, szybciej tam próbują nas złapać. A jak już zmienią się w B, w blue, no to nie dość, że się potrafią klonować, to już są naprawdę przesrane. Naprawdę są przesrane, jeżeli chodzi o to, jak po prostu, jak po prostu wariują na naszym punkcie, próbują nas dorwać. No i to są te trzy rodzaje unikornów. Natomiast teraz jak możemy... Czekajcie.
Eee, jak możemy przejść do następnego levelu? Są trzy ścieżki ku temu. Pierwsza ścieżka jest taka, że musimy rozwalić wszystkie wisienki, które są w podłogach, czyli najzwyklej w świecie wyciągnąć ze spodni pałę i pierdzielnąć w te wisienki. I jak wszystkie wisienki... <laughs> to, to się tam zabić, bo to, to teraz jak gadam, to ten, nie? Za chwilkę wam pokażę, jak to przejść tak na elegancko, nie? E, czyli te wszystkie wisienki powbijać po prostu, pozwalać je, porozwalać te, te, te kafelki z tymi wisienkami i to jest pierwszy sposób. Drugi, drugi sposób jest taki, żeby pozabijać te wszystkie unikorny. A żeby zabić unikorna, no to wiadomo, zdzielenie ich mega wielką pałą przez łeb nic nie daje, więc musimy po prostu im spuścić taki bloczek betonowy, albo bloczek z wisienką, albo bloczek z, z kluczykiem na łeb i to ich zabija. A trzeci, no to tam sami się zabić teraz. A trzeci sposób jest taki, żeby yy, tylko i wyłącznie, znaczy można nie tylko i wyłącznie, ale żeby wbić tutaj w ziemię, takie klucze były, nie wiem czy zauważycie, takie czarne klucze były w podłodze, no bo są albo wisienki, albo ten, albo są takie klucze. Jak te klucze wbijemy, to tam przed chwilą też mogliście, mogliście zauważyć, zaczynają migać te takie drzwi na górze. I jak wbijemy te klucze, popylamy do tych drzwi jak najszybciej. No i jak popylimy do tych drzwi i w nie wdepniemy w te drzwi, no to te stworki nasze zmieniają tak jakby kolor i na ich ciałkach pojawiają się literki, które tworzą wyraz ekstra. No i musimy wtedy te... Jeszcze się raz tutaj zabijemy i zagramy od nowa, nie? I, i wtedy, no i wtedy jak one tak uciekają przez jakiś czas, nie mogą nam nic zrobić, możemy na nie, na nie nawet włazi, włazić, tylko one są wtedy skubane, bo chodzą po drabinkach. A po drabinkach niestety nie możemy im nic zrobić. Możemy je zabić dopiero tak nie na drabinkach. No to są takie trzy sposoby po krótkiemu. Dobra, ja się teraz dam zabić. Wejdę prosto na, centralnie na tego tutaj y, unicorna. No i teraz już zagramy te, no nie wiem, może z dwa levele się uda przejść, bo wiadomo, jak się gapicie, jest trudniej. I poza tym mam koszulkę Komodorka. I się okazało, że nie tylko ja mam taką żonę, co do milimetra wszystko kładzie. I dajcie mi znać w komentarzach, czy skarpety zwinięte w kulkę są lepsze od skarpet złożonych. No, dobra. Okej, odpalamy. Zaczynamy jeszcze raz i popatrzcie. Najpierw spróbujemy to przejść tym standardowym sposobem, czyli wbiciem, wbiciem wisienek. E, oczywiście wbicie, wbijanie tych wisienek musimy sobie tak zaplanować, żebyśmy nie, nie rozwalili se przed i za wisienki, no bo wtedy dupa, będziemy musieli skoczyć na dół, a wtedy nam się mogą unikorny ustawić i tak dalej, i tak dalej, więc musimy to robić rozsądnie. Jak unikorny, popatrzcie, lecą tutaj, no i, i, i gadam, żeby tak nie robić, a tak zrobiłem. No i, no i teraz <laughs> myślałem, że zginę. No, ale generalnie musimy tak sobie zaplanować te wbijanie, żeby po prostu nie odciąć sobie drogi, nie znaleźć się po środku w miejscu, kiedy, gdzie już się nie będziemy w stanie, kurde, ruszyć. Jedna jest też ważna rzecz, jak wchodzimy na drabinki, zaraz wam to pokażę, to te drabinki tak się obracają i na łeb im spuszczę. Czekajcie, nie udało się, spieprzyłem to, nieważne, dobra, bo gadam, ale czekajcie. Popatrzcie, jak wchodzę tu na drabinkę i teraz będę szedł w tą stronę, to tą drabinkę tak jakby przerzucę na drugą stronę. To jest fajny patent właśnie do unikania unikornów, bo w ten sposób można im tak przerzucić między, tak jak oni idą tam koło nogów, po tego, że po prostu oni już nie przejdą, nie?
No, yy, czekajcie, została... No bo po prostu chcę wam najpierw pokazać ten sposób nie z kluczami, nie z zabiciem tych, tylko z wisienkami. Yy, a wiadomo, że mister Do w tej poprzedniej części chodził na haby, on tam te wisienki kradł z sadu. No to tutaj jest podobnie, mamy te wisienki, zaraz je wszystkie ten. A jak patrzcie, te duszki rozwalam z obu stron, hiu, cały segment spada. To jest też takie, takie ułatwienie. Szybciutko, zaraz tutaj te, tego levela ogar, ogarniemy. No i potem wam pokażę, jak można przejść właśnie zbierając te... Znaczy nie uda mi się, ale pokażę wam, co się dzieje, jak się właśnie, jak się te klucze zbiera. A potem spróbujemy jeszcze zabić potworki. O! I wszystkie, wszystkie wisienki, wszystkie wisienki strącone. Tam była jedyneczka pod naszym wynikiem punktowym. Jest dwójeczka, czyli drugi level. Potem levele się, jak widzicie, robią coraz bardziej skomplikowane, bo na przykład tutaj drabinka po lewej stronie nie ciągnie się już w górę. Troszeczkę więcej wtedy chodzenia nas czeka. Ale dobra, lecimy teraz z kluczami. Lecimy z kluczami. Obciulałem pierwszemu kluczowi, ale tam już skubańcy, skubańcy złażą. To ja poczekam, poczekam tutaj. No nic mi to nie da. Dobra. Przerzucie, przerzucimy sobie drabinek. No i kurde! A ale chyba go zabiłem. Chyba mu spadłem na łeb. No nieważne. Dobra, ale póki jeszcze mam życia, to wam pokażę, co się właśnie dzieje, jak się te klucze obciula wszystkie. No i Rosa, ucz się. Ucz się, bo wiecznie żyć nie będę. Drugi klucz. I tutaj mamy, popatrzcie, jeszcze jeden. I patrzcie teraz, co się stanie z tymi drzwiami na górze. Zaczną migać. Ja teraz parowuję na górę, dotykam tych drzwi i stworki na jakiś tam czas, nie wiem, czy to jest dwadzieścia sekund, zmieniają się takie niebieskie. Możemy po nich chodzić, one nam nic nie robią i musimy, musimy je zabić. Ale no wiadomo, naszą pałą ich nie zabijemy, musimy im pospuszczać na łeb. No to jest trochę bez sensu sposób. A nie, jednak można pałą! Źle gadałem! Źle gadałem, można ich z pały walić! Dobrze, no to to jest prościej, tylko że one cały czas chodzą po tych, kurde, cały czas chodzą po tych drabinkach, to trzeba ich po prostu zmusić, żeby na chwilę na prostą poszły, dorwać i spały, no to źle powiedziałem. No to fajne, no to jest prostszy sposób. Bo tak to musimy wiecznie celować, żeby im na łeb spadło, a tak, o, widzicie, tak, że, no i spudłowałem, żeby spadło na łeb, a, o i to są te niebieskie, one się klonują. No dobra, nieważne. Teraz mnie pewnie zabiją już. No, czyli drugi sposób, musimy y, pozbierać klucze, iść na górę, a potem ich spałować, tam się zmieścić te dwadzieścia sekund czy ileś. A trzeci sposób to jest po prostu je zabić, ale jak już niestety te, te niebieskie za nami latają, które są bardzo szybkie, no to to już się robi naprawdę, naprawdę, naprawdę trudne. Więc teraz, no nie wiem, dam się zabić, bo chcę wam po prostu pokazać. Dam się zabić i spróbujemy ten levelik ogarnąć właśnie zabijając, zabijając te stworki. Yy, tutaj sobie przerzucę drabinkę. Na razie jest tam jeden gościu, zwabimy go tutaj, tutaj na dół. Chodź tu, skubańcu. Wejdziemy sobie na górę. Yy, kurde, idą za mną, się akurat sklonowały. No bo teraz się szybciej, szybciej się klonują, ale może on spadł. Ciul go. No, o, spadł i zabiłem. O, widzicie, i to jest ten trzeci sposób. Nie wiem, czemu się rozwalił. No, ale się rozwalił. Dobra, jest trzeci level, czyli znaczy już trzy sposoby na przejście gry. E, oczywiście taki na, najmniej finezyjny to jest rozwalanie tych, e, tych wisienków. A najbardziej taki, myślę, hardkorowy i jeżeli chodzi o dobrą zabawę, jest właśnie zabijanie tych, tych stworków. No i tutaj już trzeci level, to już widzicie, już te drabinki tak nie wszędzie można przejść. Tutaj ten, już leci, już leci zielony, już leci, R G B już się powoli robi, jeszcze zaraz będą B i robi się naprawdę trudno. Yy, czekaj.
Ach, nie zdążyłem. No i potem się robi ciasno, gonią, zabijają, ale gierka jest generalnie spoko. To miał być szybki materiał, więc, więc wytłumaczyłem, wiecie, o co chodzi. osiem leveli jest, troszeczkę, że tak powiem, dobra, ja tu będę jeszcze gadał, to może mi się kogoś uda zabić. Ja tak troszeczkę, powiem szczerze, trenowałem, tak z godzinę, żem w to ciupał i max level, do którego udało mi się dojść, to jest czwarty. Po prostu na tych, już nawet na tym trzecim levelu, widzicie, już tak szybko zmieniają kolory te, te unikorny, że dosłownie po krótkiej chwili już jest zielony, potem niebieski, potem się klonują i jest naprawdę... O, wyleciał i w mordę go. I potem już bardzo trudno jest po prostu. Czekajcie, może je tutaj... No nie za bardzo się skusił tu podejść. Dobra, to spadnę. No. Dobra, no to chyba tyle wystarczy, nie? Już powinniście zatrybić, zagrajcie. Do ósmego levelu nikt nie dojdzie i tak. A jak będziecie mówić, że lamie, to wam zrobię odcinek z Top Score'a i dojdę do ósmego levelu. No, <laughs> dobra, trzymajcie się. Hej.